Tak, mamy naszą postać już przygotowaną. Jest możliwe, żeby wykorzystać ją w jakiejś naszej prezentacji czy lekcji. Natomiast cały czas nasze pływające menu pozwala nam na to, żeby w jakiś sposób ją tutaj w dalszym ciągu przekształcać czy dostosowywać do naszych potrzeb. Włączając po raz kolejny ikonkę rozmieść i przekształcaj, możemy na przykład skorzystać z opcji przekształcenia w ten sposób, że nasza postać będzie zmieniała sobie kierunek w prawo czy w lewo. No może akurat nie w przypadku tej, ale <laughs> możemy też zmienić góra, dół, możemy ją sobie poobracać wokół własnej osi. Także tutaj pływające menu nam w tym pomaga. Mamy jeszcze tutaj trzy kropeczki. Pod trzema kropeczkami znajdziemy taką opcję jak klon, replikator. Włączając sobie te kropeczki, możemy w nieskończoność sobie tą naszą postać replikować.